Witam w naszej dzisiejszej analizie. Tematem jest Powstanie Styczniowe. Zryw, który, no cóż, głęboko wrył się w polską pamięć. Mamy przed sobą obszerny raport ekspercki, który naprawdę rzuca nowe światło na jego genezę, przebieg i, co chyba najważniejsze, te długofalowe konsekwencje. Naszym celem jest nie tylko, wiesz, przypomnienie faktów, ale przede wszystkim wydobycie kluczowych wniosków z tej analizy. Co tak naprawdę doprowadziło do tej eksplozji w styczniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego? Jakie były te e, najistotniejsze mechanizmy tej nierównej walki? No i co z tej klęski, ale też z tej determinacji wyniknęło dla kolejnych pokoleń? Zobaczymy, że to znacznie więcej niż tylko historia bitew. To opowieść o no, fenomenie tajnego państwa i o fundamentalnym problemie społecznym. Dobrze, zacznijmy może od początku. Raport bardzo szczegółowo opisuje sytuację w Królestwie Polskim po klęsce powstania listopadowego. Jakie nastroje panowały, powiedzmy, w tych dekadach przed tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim rokiem.
Tak. Sytuacja była no niezwykle trudna. Po upadku powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku car Mikołaj Pierwszy właściwie zlikwidował resztki autonomii królestwa. Nastał ten okres represji, znany jako Noc Paskiewiczowska, czyli y, czas wzmożonej rusyfikacji, cenzury, kontroli policyjnej pod rządami namiestnika Iwana Paskiewicza. Królestwo Polskie stało się w praktyce no, integralną częścią Imperium Rosyjskiego. A kluczowym nierozwiązanym problemem, co mocno podkreśla ta analiza, była kwestia uwłaszczenia chłopów. Pańszczyzna, poddaństwo. To tworzyło taki głęboki rów między szlachtą a wsią. I ta wewnętrzna słabość no, miała potem fatalnie zaważyć na przyszłość.
Mhm. Jednak raport wspomina też o pewnej zmianie po przegranej przez Rosję wojnę krymską. Pojawiła się chyba jakaś nadzieja na odwilż za nowego cara, Aleksandra drugiego. Do Warszawy przybył jego brat, wielki książę Konstanty, a kluczową postacią stał się margrabia Aleksander Wielopolski. On miał, zdaje się, konkretny program.
Tak, Wielopolski. To postać no, tragiczna i bardzo kontrowersyjna. Próbował realizować politykę takiej ograniczonej autonomii, ale w ramach lojalności wobec cara. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku wprowadził istotne reformy. Równouprawnienie Żydów, spolszczenie administracji. Ale jego próba rozwiązania kwestii chłopskiej przez tak zwane oczynszowanie.
Czyli zamiana pańszczyzny na czynsz?
Dokładnie. To był krok naprzód oczywiście, ale nie dawało ziemi na własność. I to okazało się niewystarczające, budziło opór części szlachty.
Raport sugeruje, że polityka Wielopolskiego była właściwie z góry skazana na porażkę. Nie tylko przez ten swój, powiedzmy, środkowy charakter. Fundamentalnie dlatego, że próbowała pogodzić dwie no niemożliwe do pogodzenia wizje. Rosyjską imperialną kontrolę z polskimi aspiracjami do jakiejś realnej autonomii, jeśli nie niepodległości.
Czyli kompromis był właściwie iluzją.
Tak. Jego polityka nie zadowolała ani konserwatystów, tych białych, ani radykałów, czyli czerwonych. Ci drudzy żądali pełnej niepodległości, odbudowy Polski w granicach przedrozbiorowych, co dla Rosji było no <laughs> absolutnie nie do przyjęcia.
Czyli próba znalezienia jakiegoś złotego środka spaliła notanewce, a tymczasem konspiracja rosła w siłę, władze odpowiadały represjami, raport wymienia rozstrzelanie oficerów, e, zamach Andrzeja Potebnina generała Ludersa, aresztowanie Jarosława Dąbrowskiego. Napięcie stawało się chyba nie do zniesienia. I właśnie w tej atmosferze, jak czytamy, wykrystalizowały się te dwa główne obozy polityczne – czerwoni i biali. Kim byli ci pierwsi, czerwoni?
Czerwoni to przede wszystkim radykalna młodzież, inteligencja, też uboższa szlachta, część mieszczaństwa. Ich program był, no, jednoznaczny. Jak najszybsze wywołanie powstania zbrojnego. Cel? Odzyskanie pełnej niepodległości. Co kluczowe i co ta analiza mocno akcentuje, łączyli walkę narodową z programem rewolucji społecznej. Postulowali natychmiastowe, bezwarunkowe uwłaszczenie chłopów. Widzieli w tym jedynym szansę na zmobilizowanie szerokich mas ludowych do walki. To oni stanowili trzon Tajnego Komitetu Centralnego Narodowego K C N, który przygotowywał zryw.
Rozumiem, czerwonych walka za wszelką cenę plus ta reforma społeczna. Ale biali reprezentowali, jak czytam, zamożniejsze ziemianstwo, arystokrację, liberalne mieszczaństwo, stawiali na pracę organiczną, rozwój gospodarczy, negocjacje. Czy raport daje jakieś wskazówki, na ile faktycznie realna była ich wiara w możliwość dogadania się z carem w tamtym momencie, czy to nie była, no wiesz, trochę naiwność?
Walce zbrojnej. Obawiali się jej katastrofalnych skutków, co było racjonalne. Liczyli na stopniowe poszerzanie autonomii drogą legalną, przez naciski dyplomatyczne, budowanie siły ekonomicznej kraju. W kwestii chłopskiej woleli reformy ewolucyjne, jak to oczynszowanie. Bali się radykalizacji wsi, utraty kontroli. Analiza sugeruje, że ich nadzieje na realne ustępstwa ze strony Petersburga, jeśli chodzi o suwerenność, były w dużej mierze oparte na myśleniu życzeniowym. Car Aleksander drugi, mimo pewnych reform, no, nie zamierzał rezygnować z kontroli nad strategicznie ważnymi ziemiami polskimi.
Polityka białych była może bardziej realistyczna w ocenie szans militarnych, ale chyba niedostatecznie realistyczna w ocenie intencji samej Rosji.
I w tej napiętej sytuacji dochodzimy do tej bezpośredniej iskry zapalnej branki. Co to dokładnie było i dlaczego wywołało tak gwałtowną reakcję?
Władze carskie bardzo zaniepokojone rosnącą siłą konspiracji czerwonych. Raport szacuje, że pod koniec tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku ich organizacja liczyła około dwadzieścia tysięcy członków.
Aż tyle?
Tak. Postanowiły więc działać prewencyjnie. Wielopolski w porozumieniu z Petersburgiem zarządził na styczeń tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku brankę, czyli no, nadzwyczajny pobór do armii rosyjskiej. Ale co było w tym absolutnie wyjątkowe i powiedzmy wprost prowokacyjne, to fakt, że pobór nie odbył się jak zazwyczaj przez losowanie, odbył się na podstawie imiennych list przygotowanych przez policję. Celowano bezpośrednio w młodych ludzi z miast, podejrzanych o działalność spiskową.
Czyli to nie był zwykły pobór, tylko precyzyjnie wymierzona akcja policyjna. Miała na celu dekapitację konspiracji. Kurczę, to naprawdę szokujące.
Dokładnie tak. To była próba zduszenia ruchu w zarodku. Jednak skutek, jak to często bywa w takich sytuacjach, okazał się całkowicie odwrotny. Komitet Centralny Narodowy uznał brankę za akt ostatecznej przemocy. Za dowód na to, że carat nie cofnie się przed niczym. Uznano, że dalsze czekanie oznacza tylko wyłapywanie kolejnych spiskowców. Decyzja o natychmiastowym rozpoczęciu powstania, choć pierwotnie planowano je na wiosnę, została niejako wymuszona.
Rozumiem.
Branka nie była może jedyną przyczyną wybuchu, ale zadziałała jak katalizator. Przyspieszyła decyzję i ostatecznie, no cóż, pogrążyła całą koncepcję Wielopolskiego.
I w odpowiedzi na brankę, nocą z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego K C N ogłosił się tymczasowym rządem narodowym i wezwał do walki. I tu pojawia się coś, co raport określa jako absolutnie unikalne polskie państwo podziemne. Co to właściwie było?
To jest jeden z najbardziej fascynujących i, powiedziałbym, imponujących aspektów powstania styczniowego, szeroko opisany w analizie. To była pierwsza w historii na taką skalę próba stworzenia, no, w warunkach konspiracji, pełnej, równoległej do zaborczej, struktury państwowej. Rząd Narodowy zorganizował własną administrację cywilną, skarb, który pobierał podatki, tajną pocztę, system sądownictwa, nawet własną policję narodową.
Niesamowite.
Ta zdolność do budowy i utrzymania działającego państwa w podziemiu, bez faktycznej kontroli nad terytorium, Jest jednym z kluczowych dziedzictw tego zrywu.
Muszę przyznać, że czytając o tym w raporcie, byłam pod ogromnym wrażeniem skali i sprawności tej organizacji. To wydaje się niemal niemożliwe w tamtych warunkach. Czy w analizie są może jakieś konkretne przykłady, jak ta tajna administracja radziła sobie z takimi codziennymi wyzwaniami, na przykład, no nie wiem, ze ściąganiem tych podatków tuż pod nosem carskiej policji?
Raport podaje przykłady skuteczności, chociaż oczywiście szczegóły operacyjne są trudne do odtworzenia dzisiaj. Wiadomo jednak, że siatka agentów skarbowych potrafiła docierać do ziemian, mieszczan, a nawet do urzędników carskiej administracji, którzy potajemnie wspierali powstanie. Wykorzystywano presję moralną, autorytet rządu narodowego, groźbę sankcji ze strony tajnej policji. Skuteczność była na tyle duża, że pozwoliła finansować zakup broni za granicą i utrzymanie całej administracji. To pokazuje no, ogromną determinację i poziom organizacji społeczeństwa.
Faktycznie, niezwykłe. A co z manifestem Rządu Narodowego z dwudziestego drugiego stycznia? Jakie idee głosił? Jakie było jego strategiczne znaczenie?
Manifest był dokumentem absolutnie fundamentalnym. Oczywiście proklamował walkę o niepodległość przeciwko nikczemnemu rządowi najezdniczemu, potępiał brankę, ale jego kluczowym elementem, co podkreśla analiza, były dekrety uwłaszczeniowe. Rząd narodowy, ewidentnie wyciągając wnioski z przeszłości, ogłosił natychmiastowe uwłaszczenie chłopów. Ziemia, którą uprawiali, miała stać się ich własnością.
Od razu?
Tak, od razu. Manifest wprost oskarżał rząd carski o blokowaniu tej reformy. Co więcej, obiecano ziemię z dóbr narodowych dla bezrolnych chłopów, którzy wstąpią do oddziałów powstańczych. To była świadoma, strategiczna próba połączenia walki narodowej z rewolucją społeczną. Chodziło o to, by przełamać tę nieufność wsi i przyciągnąć chłopów do powstania.
Walki wybuchły w wielu miejscach jednocześnie. Kto głównie walczył na samym początku i z jakim rezultatem?
Początkowo trzon oddziałów stanowili członkowie organizacji czerwonych, czyli radykalna inteligencja, młodzież, rzemieślnicy, drobna szlachta. Te pierwsze ataki na rosyjskie garnizony, jak podaje raport, miały różny skutek. Były pewne sukcesy, jak w Ciołkowie, Węgrowie czy Sosnowcu. Bitwa pod Węgrowem na początku lutego stała się głośna w Europie jako symbol bohaterstwa kosynierów. Jednak od razu ujawniły się też fundamentalne problemy. Brak broni, słabe wyszkolenie, niedostateczna koordynacja. Co ważniejsze, mimo tego rewolucyjnego manifestu, masowy odzew chłopów był początkowo, Ograniczony.
Dlaczego?
Działała tu głęboko zakorzeniona nieufność do szlachty, pamięć poprzednich zawodów, ale też, co istotne, szybka i bardzo brutalna reakcja Rosjan na wsi.
Rozumiem. W tej sytuacji powstanie bardzo szybko przyjęło charakter wojny partyzanckiej. Raport wskazuje, że było to w zasadzie nieuniknione.
Zakładała początkowo strategię zaczepną, czyli unikanie wielkich bitew, nękanie wroga szybkimi atakami, zasadzkami, dezorganizowanie jego komunikacji. Chodziło o to, by zamknąć go w ciasnych stanowiskach, czyli w garnizonach. Taka taktyka stwarzała jednak ogromne problemy logistyczne. Ciągła mobilność utrudniała zaopatrzenie, tworzenie baz, opiekę nad rannymi. Próby tworzenia większych regularnych zgrupowań, na przykład w Płockim czy Sandomierskim, szybko kończyły się klęskami w starciu z przeważającymi siłami rosyjskimi. Stało się jasne, że to będzie długa, wyczerpująca walka o przetrwanie, o utrzymanie symbolu oporu, a nie o jakieś szybkie militarne zwycięstwo.
Kto dowodził w tym trudnym okresie? Raport wymienia kilka kluczowych postaci i bitew.
Wiosną tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku podjęto próby konsolidacji dowództwa. Najbardziej znaną postacią jest chyba Marian Langiewicz, który w marcu został na krótko ogłoszony dyktatorem. Starał się stworzyć regularną armię w Górach Świętokrzyskich, ale jego ambitne plany zakończyły się klęską w bitwie pod Grochowiskami. Musiał przekroczyć granicę austriacką. Jak podkreśla raport, ta porażka była takim symbolicznym końcem nadziei na szybkie przejście do wojny regularnej.
Czyli to był ważny moment.
Bardzo ważny. Inni istotni dowódcy to Zygmunt Padlewski, jeden z liderów Czerwonych, który działał w Płockim, ale szybko został schwytany i stracony. Wyróżnił się też Józef Hauke-Bosak, dowodzący w krakowskim i sandomierskim. Jego zgrupowanie należało do najlepiej zorganizowanych i odniosło kilka sukcesów, jak choćby w bitwie pod Panasówką we wrześniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego. Do ważnych, choć często przegranych starć zalicza się bitwę pod Siemiatyczami, która pokazała miażdżącą przewagę rosyjskiej artylerii. Zwycięstwa, jak to wspomniane pod Węgrowem, miały przede wszystkim ogromne znaczenie moralne, podtrzymywały ducha walki w kraju i, co ważne, za granicą.
Wróćmy jeszcze na chwilę do państwa podziemnego i tego codziennego życia w czasie powstania. Jak ono funkcjonowało w praktyce? I raport wspomina o ogromnej roli kobiet.
Co analiza mocno dokumentuje. To nie były tylko jakieś bierne obserwatorki. Działały jako kurierki, przenosząc tajne rozkazy i meldunki, ryzykując życiem.
Naprawdę ryzykują życie.
Oczywiście. Były emisariuszkami rządu narodowego, sanitariuszkami w polowych lazaretach, organizowały całą logistykę, schronienie dla powstańców, żywność, odzież, opiekę nad rannymi.
Bez tej cichej, ale powszechnej pracy kobiet powstanie po prostu nie mogłoby trwać tak długo. A samo państwo podziemne, mimo ciągłego zagrożenia, funkcjonowało zadziwiająco sprawnie. Rząd narodowy wydawał dekrety, działała tajna prasa, sądy wydawały wyroki w imieniu Rzeczypospolitej. Ta ciągłość władzy cywilnej, demonstrowana wbrew zaborcy, miała ogromne znaczenie symboliczne. Pokazywała zdolność Polaków do samoorganizacji, była świadectwem woli istnienia państwa. Ten model stał się, jak wiemy, niezwykle ważnym wzorcem na przyszłość.
Niestety, mimo bohaterstwa i tej sprawności organizacji podziemnej, latem tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku powstanie zaczęło wyraźnie słabnąć. Wiele oddziałów zostało rozbitych. I wtedy, w październiku, na czele rządu narodowego stanął Romuald Traugutt. Raport przedstawia go jako postać niemal tragiczną.
Tak, Traugutt objął dyktaturę w momencie, gdy sytuacja militarna była już bardzo trudna, a powstanie, jak to ujęto w raporcie, zdawało się dogorywać. Był byłym oficerem armii rosyjskiej, człowiekiem o ogromnym autorytecie moralnym i wojskowym. Jego celem było przede wszystkim no, ożywienie walki, nadanie jej nowej dynamiki i przetrwanie zimy. Podjął energiczne działania, starał się z większą determinacją wdrażać te dekrety uwłaszczeniowe, żeby wreszcie pozyskać chłopów. Próbował też zreorganizować i scalić rozproszone oddziały, wprowadzić większą dyscyplinę. Kluczowe było dotrwanie do wiosny tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, bo wciąż liczono chociaż z coraz mniejszą nadzieją na jakąś interwencję dyplomatyczną lub militarną mocarstw zachodnich.
Czyli była jeszcze jakaś nadzieja?
Nadzieja zawsze jest, ale jego dyktatura była więc w dużej mierze aktem woli politycznej i moralnej, próbą utrzymania tego płomienia oporu.
No właśnie, ta pomoc z Zachodu. W raporcie jest sporo o reakcjach międzynarodowych. Na ile realne były te nadzieje na interwencję Francji czy Wielkiej Brytanii?
Analiza jasno pokazuje taki ogromny rozdźwięk między sympatią opinii publicznej a realną polityką rządów. W Europie, zwłaszcza we Francji, panował duży entuzjazm dla sprawy polskiej. Były manifestacje pod hasłem Vive la Pologne, potępiano rosyjskie represje.
Czyli ludzie byli za.
Tak, opinia publiczna tak. Jednak rządy Francji, Wielkiej Brytanii i Austrii ograniczyły się do wysłania kilku not dyplomatycznych do Petersburga. Not, który carski rząd po prostu zignorował. Zwyciężyła zimna realpolityka. Cesarz Napoleon trzeci, mimo osobistej sympatii, nie widział strategicznego interesu w rozpoczynaniu wojny z Rosją o Polskę. Jak trafnie wskazuje raport, dla Rosji utrata Królestwa Polskiego była kwestią prestiżu i bezpieczeństwa. Byli gotowi rzucić wszystkie siły, by zdławić powstanie.
Dla mocarstw zachodnich potencjalne korzyści z osłabienia Rosji po prostu nie równoważyły ryzyka wielkiego konfliktu. Polska została pozostawiona sama sobie.
Smutne, ale prawdziwe.
I to gorzkie doświadczenie na długo ukształtowało polską myśl polityczną. Utrwaliło przekonanie, że w walce o niepodległość można liczyć tylko no, na własne siły.
I mimo tych heroicznych wysiłków Traugutta, powstanie nieuchronnie zmierzało ku końcowi.
Niestety, przewaga militarna, organizacyjna, materialna Rosji była po prostu przygniatająca. W nocy z dziesiątego na jedenastego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku Romuald Traugutt został aresztowany w Warszawie. Jego schwytanie oznaczało de facto koniec centralnego kierownictwa powstania i przyspieszyło jego ostateczne wygaszenie. Chociaż pojedyncze oddziały walczyły dalej, jak słynny oddział księdza Stanisława Brzóski na Podlasiu, który utrzymał się aż do wiosny tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, los powstania był już przesądzony. Klęska była totalna.
Trudno sobie nawet wyobrazić skalę tej klęski. Raport opisuje represje, jakie spadły na uczestników i właściwie na całe społeczeństwo. Jak wyglądała ta odpowiedź Rosji?
Odpowiedź była, trzeba powiedzieć, bezwzględna. Miała charakter systemowego terroru. Przeprowadzono masowe aresztowania. W śledztwach powszechnie stosowano tortury. Odbywały się pokazowe procesy. Szacuje się, że wykonano około siedmiuset wyroków śmierci. Najbardziej wstrząsającym symbolem stała się ta publiczna egzekucja Romualda Traugutta i czterech członków jego rządu narodowego na stokach Cytadeli Warszawskiej w sierpniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku.
Straszne.
Ogromna była też skala zsyłek. Według danych z raportu około czterdziestu tysięcy osób, nie tylko powstańców, ale i osób wspierających ruch, zostało zesłanych na Sybir, na katorgę, na przymusowe osiedlenie. To była niepowetowana strata dla polskiej inteligencji, ziemiaństwa, dla potencjału rozwojowego kraju.
A jakie były te długofalowe konsekwencje polityczne i kulturowe tych represji?
Politycznie carat zlikwidował wszelkie pozory autonomii. Nawet nazwa Królestwo Polskie została oficjalnie zastąpiona przez termin Kraj Przywiślański, Prywlisiński Kraj, traktowany jako zwykła prowincja rosyjska. Rozpoczęto intensywną, metodyczną rusyfikację administracji, sądownictwa, a przede wszystkim szkolnictwa. Celem było no wykorzenienie polskiej tożsamości narodowej. Odpowiedzią polskiego społeczeństwa była obrona poprzez kulturę, pielęgnowanie języka polskiego w domach, historii, tradycji narodowych, no i religii katolickiej, która stała się taką ostoją polskości. Rozwinęło się też tajne nauczanie, te słynne komplety, a później uniwersytet latający, jako forma takiego podziemnego oporu intelektualnego.
I w tym kontekście raport analizuje bardzo ważny, chociaż określany jako cyniczny ruch cara, tę reformę uwłaszczeniową z marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku.
Na czym polegał ten cynizm?
To był niezwykle zręczny i, powiedziałbym, dalekosiężny manewr polityczny ze strony Aleksandra drugiego. Widząc, jak potężnym narzędziem w rękach powstańców mogła być kwestia chłopska, car postanowił ją po prostu rozbroić, przeprowadzając własną reformę uwłaszczeniową. Co istotne, warunki tego uwłaszczenia były często korzystniejsze dla chłopów niż te proponowane wcześniej przez Wielopolskiego, a nawet niż dekrety rządu narodowego, których pełna realizacja w warunkach wojennych była przecież trudna.
Czyli car dał im więcej.
W pewnym sensie tak i osiągnął tym dwa cele strategiczne. Po pierwsze, zneutralizował potencjał rewolucyjny wsi, odbierając polskiej szlachcie i inteligencji ten argument społeczny. Po drugie, co może ważniejsze, na długie dekady skutecznie oddzielił interesy chłopstwa od interesów szlacheckiego ruchu niepodległościowego. Przedstawił się jako ten dobry car, który wyzwolił chłopów spod władzy polskich panów. Jednocześnie poprzez masowe konfiskaty majątków szlachty uczestniczącej w powstaniu zniszczył materialną bazę jej oporu. To była, jak podkreśla analiza, no, majstersztyk cynicznej inżynierii społecznej.
Mimo tej totalnej klęski militarnej i tych straszliwych represji, Powstanie Styczniowe pozostawiło po sobie trwałe dziedzictwo. Jakie ono jest zdaniem autorów raportu?
Mimo wszystko, Powstanie Styczniowe stało się jednym z najważniejszych symboli polskiej walki o wolność. Było tym ostatnim wielkim zrywem epoki romantyzmu, ale jego klęska wymusiła fundamentalną zmianę w polskiej myśli strategicznej. Ta próba połączenia walki narodowej z rewolucją społeczną, wyrażona w dekretach uwłaszczeniowych, nadała mu też wymiar bardziej uniwersalny. Skala klęski i represji była jednak tak druzgocząca, że na długie lata uniemożliwiła myślenie o kolejnym powstaniu zbrojnym. To w prostej linii doprowadziło do zwrotu ku ideom pozytywizmu, pracy organicznej, pracy u podstaw.
Czyli skupienie na rozwoju gospodarczym, edukacji.
Dokładnie. Na nauce, kulturze, jako metodach zachowania tożsamości i budowania siły narodu w warunkach niewoli.
A jak ta trauma powstania i jego etos wpłynęły na polską kulturę? Jak artyści, pisarze mierzyli się z tym doświadczeniem?
Powstanie odcisnęło ogromne piętno na polskiej kulturze. Utrwaliło ten etos martyrologii narodowej, kult ofiary, cierpienia. Niezwykle sugestywne cykle rysunkowe Artura Grottgera, Polonia, Lithuania, Wojna, stały się takimi ikonicznymi obrazami tragedii powstania, znanymi chyba każdemu Polakowi.
Tak, zdecydowanie.
Podobnie obrazy Jana Matejki, jak choćby ten słynny, poruszający portret Traugutta w celi więziennej. Literatura pozytywistyczna, która generalnie krytykowała ten romantyczny poryw powstańczy, również musiała zmierzyć się z tą traumą. Widać to doskonale w powieściach Elizy Orzeszkowej, szczególnie w Nad Niemnem, z tą symboliczną mogiłą powstańczą. Czy u Henryka Sienkiewicza na przykład w Wiernej Rzece.
Pamięć o powstaniu kształtowała wrażliwość i wyobraźnię kilku pokoleń.
I jeszcze raz wracając do tego fenomenu państwa podziemnego, jakie znaczenie miało to konkretne dziedzictwo?
To jedno z najbardziej konkretnych i, powiedzmy, pozytywnych dziedzictw, co mocno podkreśla raport. Stworzenie tego wzorca sprawnej, tajnej struktury państwowej, zdolnej do funkcjonowania w ekstremalnych warunkach, okazało się bezcenne. Ten model organizacji, konspiracji, utrzymania ciągłości władzy narodowej był bezpośrednią inspiracją dla twórców polskiego państwa podziemnego w czasie drugiej wojny światowej, w tym dla Armii Krajowej. Warto też dodać, że w okresie międzywojennym weterani Powstania Styczniowego, nieliczni już wówczas, cieszyli się ogromnym szacunkiem i byli symbolem tej ciągłości walki o niepodległość.
I jak współcześnie pamięta się o Powstaniu Styczniowym? Czy ta pamięć jest wciąż żywa?
Pamięć jest podtrzymywana na wielu poziomach. Zajmują się tym instytucje państwowe, jak Instytut Pamięci Narodowej, organizowane są konferencje naukowe. Raport wspomina o dużej międzynarodowej konferencji w sto sześćdziesiątą rocznicę wybuchu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Tak, czytałam o tym.
Udziałem badaczy z Polski, Ukrainy, Litwy i Białorusi, co podkreśla ten wspólny, regionalny wymiar tego zrywu przeciwko Imperium Rosyjskiemu. Odbywają się rekonstrukcje historyczne, uroczystości przy mogiłach powstańczych. Współczesne narracje często akcentują ten uniwersalny wymiar powstania jako walki o wolność i godność przeciwko imperializmowi. Jako ważny element kształtowania się nowoczesnych narodów w Europie Środkowo-Wschodniej pozostaje ono takim trwałym punktem odniesienia w dyskusjach o suwerenności i determinacji.
Podsumowując naszą dzisiejszą analizę Powstania Styczniowego, co najważniejszego powinniśmy zapamiętać? Wyłania się obraz wydarzenia niezwykle złożonego. To nie była tylko, prawda, militarna klęska, to splot głębokich problemów społecznych, błędów politycznych, jak ta branka, ale też dowód niezwykłej zdolności organizacyjnej Polaków w postaci państwa podziemnego, no i ta kluczowa lekcja o znaczeniu kwestii chłopskiej.
Zdecydowanie. Klęska przyniosła straszliwe represje i rusyfikację, a także tę cyniczną carską reformę agrarną, która na dekady ukształtowała polską wieś i jej relacje z resztą społeczeństwa. Ale ta totalna porażka wymusiła też ewolucję polskiej myśli niepodległościowej od tych romantycznych zrywów ku bardziej pragmatycznym strategiom pracy organicznej, no i pozostawiła ten niezwykły, inspirujący wzorzec tajnego państwa, który okazał się tak bezcenny w dwudziestym wieku.
A może warto na koniec zadać pytanie, które nasuwa się po lekturze analizy tego fenomenu państwa podziemnego z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku.
Skoro Polacy potrafili stworzyć tak sprawną i solidarną strukturę w warunkach ekstremalnej konfrontacji, to jak mogłaby wyglądać historia Polski, gdyby podobny poziom wewnętrznej organizacji, współpracy ponad podziałami i takiego obywatelskiego zaangażowania udawało się utrzymać również w okresach między wielkimi kryzysami, a nie tylko jako odpowiedź na nie? To pytanie, inspirowane raportem, pozostawiamy już do indywidualnych przemyśleń. Dziękujemy za tę wspólną podróż w głąb naszej trudnej, ale jakże ważnej historii.